O, tu chyba będzie dobrze.
Ejże! Co ty wyprawiasz?
Parkuję przyczepę.
Nie, nie, nie. Musisz znaleźć inne miejsce. Zastawiłeś mi drogę.
Przepraszam.
Powiedział Dick i odjechał. Tymczasem Dug świetnie się bawił.
Nie mogę znaleźć miejsca dla przyczepy.
Zaparkuj ją w tunelu. Nie będę tam na razie wjeżdżał, więc będzie bezpieczna.
Dobrze.
Powiedział Dick i odjechał. Dug pracował dalej. Nagle usłyszał głos. Wyłączył silnik.
Dug! Dug!
Kto to?
Zapytał zaniepokojony Dug.
To ja!
Odpowiedział głos.
To ja, Dick! Jestem w tunelu! Nie mogę wyjść! Przyczepa zagrodziła mi drogę!
Dug kazał mu wycofać przyczepę i obrócić ją.
Trochę w lewo. Teraz w prawo. Dobrze. Nie, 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 w prawo. W lewo. Tak jest dobrze. Świetnie.
Dziwne.
Powiedział do siebie.
Nikogo tu nie ma. Nikt nie używa walca? Halo?
Zawołał. Postanowił sam skończyć pracę. Dick i Dug wrócili, kiedy pan Anatol wyjeżdżał z tunelu.
Skończyłem. Zobaczymy się później.
Ojej.
Biedni Dick i Dug. I biedna przyczepa.
Mogło być jeszcze gorzej.
Mogliśmy być w środku.
Witaj, Dig. Witaj, wujku Dug. Nie wyglądacie najlepiej. Coś nie tak?
I zobaczyła, co się stało z przyczepą.
O nie! Jest płaska. Ale mogło być gorzej. Mogliście być w środku.
Wtedy zjawiła się Basia.
Cześć, Daisy!
Cześć, Basiu. Zobacz, co się stało z przyczepą.
O nie! Ale mogło być gorzej. Mogliście być w środku.
Wtedy Daisy wpadła na pewien pomysł.
Naprawdę lubiłem tę przyczepę.
Ja też. Była naszym drugim domem.
Tak, masz rację.
No cóż, nic nie możemy na to poradzić.
Nagle stanęli jak wryci.
Nie wierzę własnym oczom, Dug.
Ja też nie wierzę własnym oczom.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dialogi na podstawie tłumaczenia Łukasza Rosińskiego, Joanna Kuryłko. Dźwięk Wiesław Jurgała. Montaż Danuta Rajewska. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol. Tekst piosenki Wiesława Sujkowska. Kierownik produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Leszek Zduń, Jan Kulczycki, Janusz Bukowski i inni. Piosenkę śpiewały Anna Apostolakis, Magdalena Gruziel, Beata Jankowska-Tzimas i Anna Sochacka.
Daisy stworzy plan, żeby ktoś, kto kłopot ma, nie musiał zostać sam. Bo Dig i Dug i Daisy też zjawią się, gdy chcesz.